Jestem dzisiaj w Mereczu. Za mną rzeka Niemen. Mamy oczywiście powieść pozytywistyczną Elizy Orzeszkowej nad Niemnem. Szanowni Państwo, za mną próba inscenizacji zamku w Mereczu. To właśnie na zamku w Mereczu dwudziestego maja tysiąc sześćset czterdziestego ósmego roku zmarł król Polski Władysław czwarty Waza, tytularny car Rosji do tysiąc sześćset trzydziestego czwartego roku, król Szwecji tytularny. Warto tu być. Merecz leży w rejonie orańskim, obecnie na Litwie, na dawnym trakcie królewskim z Warszawy do Wilna. Serce króla Władysława czwartego Wazy znajduje się właśnie w Wilnie. Zatem warto tu być. Te, te, ta, ta miejscowość jest silnie związana z Polakami, z polskością, ze wspólnym państwem, e, wspólnym o tyle, że Królestwo Polskie i Wielkie Księstwo Litewskie e, tworzyło kiedyś jeden organizm państwowy. W związku z tym mamy wakacje dwa tysiące dwudziestego piątego i w tym roku zamierzam Państwu pokazać kilka miejsc ważnych dla Polaków, kilka ciekawych miejsc. Zapraszam do zwiedzania tych miejsc ze mną.